W dniu dzisiejszym ja się bardzo nie wysilę, bo będzie dzisiaj bardzo prosty projekt stolarski, ale coś specjalnie dla miłośników roślin. Zbudujemy skrzynkę na rośliny, na zioła. Wiem, że niektórzy lubią ten zapach, który na balkonie, w mieszkaniu e, roznosi się przez zioła. Jest naprawdę mega, mega fajny. Tylko jak to postawić? Te doniczki są takie nieładne. Zrobimy fajną skrzynkę, którą dodatkowo ozdobimy czymś naprawdę słodkim. Będzie to wyglądało w taki sposób. Dwa elementy boczne, na dole węższe, na górze szersze. Trochę przypomina tą doniczkę, ale tak właśnie ma to wyglądać. Podstawa, kolejny element. Później za pomocą listeweczek zrobimy taką ażurową obudowę, żeby nie wyglądało to zbyt ciężko. Na pewno będzie to lepiej wyglądało, gdybyśmy dali całą płytę, która zasłoni nam i rośliny, i doniczki. Tak chyba będzie naprawdę lepiej to wyglądało z jednej i z drugiej strony. A na koniec coś specjalnego. Słodziutkie serduszko. I serduszko będzie w kolorze, a jakże szarym. To bardzo modny kolor jest, jak się okazuje. Wymiary, które potrzebujemy. Dwa elementy stanowiące boki naszej skrzynki. Nasza podstawa, listewki i oczywiście kawałeczek sklejki, gdzie wytniemy nasze serduszko. Projekt gotowy, wszystko w mojej głowie i wszystko w moich rękach. Zabieramy się do pracy. Ale mam nadzieję, że to jest na tyle łatwy projekt, że pokusicie się o wykonanie podobnej skrzynki na rośliny. Do dzieła. Pracę przy naszej osłonce zaczniemy od wycięcia serduszka. Kawałek sklejki sześć milimetrów, myślę, że będzie ok. Natomiast jeżeli nie macie czegoś takiego, no wiadomo, ja to mam jakiś tam warsztat, to leżą odpady, to może być naprawdę zwykły kawałek odpadu, który zostanie Wam z pocięcia tych elementów. No i teraz serduszko. To będzie wyzwanie. No to powiem Wam, że nie najgorzej, nie najgorzej. I co? B H P, okulary, wyżynarka i wycinamy bardzo ładnie ten kształt. A, moi drodzy, takie oto serduszko wycięliśmy. Kolejnym krokiem przy pracy z drewnem oczywiście podstawa. Naszykowanie naszych elementów do malowania, czyli szlifierka, odpowiedni papier. Ja tutaj sugeruję sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt o takiej gradacji. Założony na szlifiereczkę, nowy damy. A co? Dobra, przypomnę Wam to. Odkładamy to w bezpieczne miejsce. Bierzemy nowy papier.
B H P i szlifujemy nasze elementy. Z każdej strony! Wiem, że krzyczę, ale szlifierka pracuje. Każda krawędź musi być ładnie wyszlifowana. Żeby nie było, że mam szlifierkę, to równie dobrze możemy wziąć papier w rękę i szlifujemy to wszystko równie dobrze ręcznie. Każda krawędź wyszlifowana. Ale jak ktoś już ma tą szlifierkę, tak? To, to naprawdę tą szlifierką będzie szybciej. A wy kombinujcie, jak będzie wyglądała wasza osłonka na roślinki. Elementy po szlifowaniu zostały w międzyczasie zabezpieczone impregnatem technicznym Super Base, który chroni drewno przed grzybami, jak i przed rozkładem. Więc to mamy już załatwione. Dwie warstwy, wszystko wyschło. Zabieramy się za malowanie. Zabezpieczymy nasze drewno impregnatem Classic. Wybrałem kolor biały i kolor szary. Impregnat zabezpieczy nam nasze drewno przed warunkami atmosferycznymi. B H P, rękawiczki, moi drodzy. Ciach. I otwieramy impregnat, kolor szary. O. Musimy to wszystko dokładnie wymieszać, aby farba była jednolitej konsystencji. Dobrze. Czekajcie, teraz fajny patent, jak pomalować takie serduszko. Zwykły wkręt, wkrętareczka. Możemy sobie na lewej stronie delikatnie to nakręcić. Już mamy serduszko gotowe do malowania. Pędzelek. O, tutaj coś mniejszego nam wystarczy do tego serduszka. I nakładamy impregnat na serduszko. Dobrze, teraz kolor biały. Otwieramy mieszadełko. Tu już większy ławkowiec. Moczymy i rozprowadzamy. Fajnie, naprawdę te słoje są widoczne. Mimo tego, że zabezpieczamy drewno, nie tracimy tego efektu usłojenia. Tych elementów jest trochę do pomalowania. Dwie warstwy. Z każdej strony musimy to pomalować, no ale do tego czasu możecie mnie spokojnie zostawić. Ja sobie to odpowiednio zabezpieczę. Proszę bardzo, moi kochani. Wszystkie elementy wyschły, dwie warstwy położone. Chciałem Wam pokazać jedną rzecz. Mimo tego, że daliśmy biały kolor na naturalną sosnę, nadal widzimy to, co jest najładniejsze w tym wszystkim, czyli słój drewna. Nie straciliśmy naturalności. A w tej chwili tylko złożymy nasz pojemnik i włożymy nasze rośliny. Co będzie nam potrzebne? Możemy użyć wkrętarki z wiertłem i drugiej wkrętarki oraz wkrętów, ale ja wiecie, że uwielbiam gwoździarkę i mam, więc zrobię to wszystko gwoździarką pneumatyczną. Nie będzie wtedy śladu po wkrętach, będzie tylko mały znaczek po wbitym gwoździku. Zabierzmy się do pracy. Najpierw musimy zrobić sobie konstrukcję, czyli te elementy, które rozszerzające się ku górze, mocujemy do naszej podstawy za pomocą właśnie gwoździarki i klej wodoodporny, bo mam nadzieję, że stanie to na Waszych balkonach lub też tarasach. Nadmiar ściągamy pędzelkiem.
Wycieramy to później w jakieś tam dowolne miejsce, prawda? Ale to już zostawiam Wam to dowolność. Ładniejsza strona. Dobra. I teraz przykładam sobie. Ciach. Ja Wam wspominałem, że to naprawdę jest prosta rzecz, ale od czegoś tą przygodę ze stolarstwem, przygodę z drewnem trzeba zacząć. To są takie podstawy. Prosta rzecz, ale staram się Wam powiedzieć w, we wszystkich tych filmach, jak zacząć, jak naszykować formatki, jak zabezpieczyć w tym przypadku drewno przed warunkami atmosferycznymi i dodatkowo, żeby to jeszcze estetycznie wyglądało, wyciąć na przykład serduszko. No i cóż, mamy podstawę naszej donicy. No i teraz listeweczki, które ładnie malowaliśmy, zaczepiamy na tej samej zasadzie do naszej podstawy. Na razie z jednej strony, bo będziemy musieli zamocować serduszko. Czyli trzecia miarka, możemy sobie zmierzyć to wszystko, żeby miało ten sam wymiar. Ciach. Proszę bardzo. Pierwsza część mniej więcej jest gotowa. Teraz musimy zamocować za pomocą wkrętu nasze serduszko. sześćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa, pochwalę się tutaj, bez telefonu. Nawiercimy sobie otwór. Wiadomo, że odrobina kleju. I bierzemy się za drugą stronę. Zobaczcie, naprawdę nie zajęło to dużo czasu. No ale zobaczcie, czyż to nie wygląda fajnie? Można kupić, ale po co, jak można zrobić? Zobaczmy, jak będą wyglądały nasze rośliny w tym, co stworzyłem. Już się ożywiło. Jedno z piękniejszych połączeń. Naturalna zieleń i czysta biel, a dodatkowo szare serce. Bardzo fajne.